Tam jest grupa. Tutaj jest prawdziwa grupa M M A i te sprawy. Mamy pierwszy trening M M A, jest z nami Kamil, Kamil Piątkiewicz.
Kamil Szkaradek.
Ty już karate masz jutro walki?
I to pojutrze jeszcze wagę robię, dlatego w bluzie. Ale ty...
Porządna grupa M M A, tam jest porządna grupa stójkowa.
Robiliśmy razem trening stójkowy wcześniej i powinna być poziomo kamera, bo to na YouTube'a. I teraz tak, Filip nie zmienia koszulki, jest śmierdzielem. Trenował w tej koszulce wcześniej i będziemy sprawdzać, czy jutro wyjdzie w tej samej. Mówi, że wystarczy wietrzyć. Co innego już.
Najlepiej się wietrzy na treningu.
Dzielnie, Be Brave. Wczoraj był, przedwczoraj był, w piątek na sparingach też był w tej koszulce. Ale te koszulki się same wietrzą. Mobilizacja.
Mobilizacja, hemoglobina, stabilizacja, brak emocji.
Ulubione ćwiczenie trenera Igora. Można leżeć, prostować nogę i podobno to działa. Po prostu się...
Dzisiaj, dzisiaj zaczynamy przytulanki. Prawdziwy sport dla prawdziwych mężczyzn. Chciałem powiedzieć, że nasze samce alfa, jak zobaczą kamerę, całkowicie zmieniają swoje zachowanie.
Zupełnie.
Jak ci się podoba?
Wow! Wow!
Ale, ale grzmotnął. Jak się czujesz po tym rzucie?
Zajebiście.
Jesteśmy teraz na Kuźnicach, będziemy wchodzić na Giewont, <laughs> na Kasprowy Wierch. Chciałem pokazać tutaj przygotowanie, co mówi zegarek o gotowości tutaj Dominika.
Będzie masz jeden albo dwa, nie?
Dominik, pokaż swoją gotowość.
Dzisiaj jakość, jakość snu jedenaście, gotowość do treningu zero.
No. Jeden. Zero.
Ale jedenaście na sto chciałem powiedzieć. Nie sugerujcie się zegarkami.
Trening readiness poor.
No nie zapowiada się to dobrze.
Jakość snu poor. <laughs> Needed recovery.
Mi komputer, mi komputer powiedział, że nie wezmę tyle, a wziąłem. Łydka na tym. U trenera, profesora.
Kompu- komputery kłamią. Nie, nie słuchajcie tego, tej sztucznej inteligencji.
Komputery kłamią.
Nie wierzcie maszynom.
Nie no, w maszyny trzeba wierzyć. Do końca zawsze.
Ale sranie nie istnieje, no chłopy ma.
sto czterdzieści złotych
Wchodzę, otwiera za darmo. Pachnie czyściutko. Pierwszy klient w toalecie. Jest coś lepszego?
W tamtym tygodniu byłem na paradzie smoków. Poszedłem do Toytoja. Nie wiem, z dziesięciu albo dwudziestu w rzędzie. Wybrałem tego, na które było nasrane normalnie. Ktoś nie trafił, <laughs> ktoś nie trafił. Ktoś nie trafił normalnie do kibla, czy do Toytoja. Wiesz, co zrobiłem? Była końcówka smoków. Nie poszedłem już na smoki, nie wracałem. Obserwowałem, kto wejdzie do tego Toytoja, jaka będzie reakcja ludzi. <laughs> Nagrywasz?
To się już nagrywa?
Wiesz, jak chodzą wilki w sadach? To się już nagrywa? Zrób sobie tutaj zdjęcie pamiątkowe już.
Yo man, ja muszę zapamiętać to wejście.
Biegiem, biegiem.
Artur biegnie na szczyt, bo musi zrzucić parę kilo.
Ty, ty Artur do ciężkiej zbija.
<laughs> Ale dźwięk ptaszków. My, jak szliśmy tutaj drogą asfaltową, to ratowaliśmy ptaszka. Tylko nie wiem, czy go uratowaliśmy, bo był połamany na drodze normalnie. Latał nad samą ziemią.
Biedny ptaszek. No.
Skrzydła miał, ale łapki miał połamane chyba. Pierwszy punkt wycieczki, kasa. Pierwszy był parking, czterdzieści złotych. Kasa.
czterdzieści złotych.
Jest to trening sportowy, sportów walki. My jesteśmy we trójkę z M M A.
Ale ostatnio oglądałem... Puszczamy dzikiego przodem, kurwa, wiesz.
Że my się nie boimy niedźwiedzi, zapasy nie są nam obce.
Obyśmy trafili największego, bo Olgierd jest dobry w zapasach. Muszę to poznać swojego wroga. Jo pierdolę, z takim będziesz się bił? To nie to twoja kategoria przecież. Trzeba iść swoimi ścieżkami.
No kucnij na chwilę.
Nie jak owce. Wytycza swoje śleżki, ścieżki, kozica. Nie wiem, jeszcze ze zmęczenia język plącze. Filip, masz tam pięćdziesiąt kilo w plecaku? Mam nadzieję, że wziąłeś koszulki Be Brave'a do plecaka. Kasę fiskalną mam ze sobą. Nie tak jak ci na parkingu za cztery dychy. Pamiętajcie, trzeba zdobywać y, tego wzgórza i atakować doliny.
Chyba na odwrót.
Jak? Ze wzgórza jesteś bezpieczniejszy, a w dolinie jesteś niebezpieczny.
Chyba ze wzgórza tak.
No to tak było właśnie. Jesteśmy teraz w pierwszej bazie. Os- oswajamy się tutaj.
Wysokością.
I przeprowadzamy atak szczytowy za jakieś pięć minut.
Czekaj, to jest camp numer jeden, tak?
Camp numer jeden.
Base camp, base camp.
Woda z gór. Pokaż.
To mówi jak wielki, wielki dla dzieci przyród, jak pierdala.
<laughs> Linia się przesuwa, liczy do dziesięciu i będą karne przysiady. Marcinek, trzeba zamykać. Jeden. Kyndy czy tyndy?
Ej, trenowaliście kiedyś karate? Kiedy uciec, tyndy czy tyndy?
Będziemy podawać tlen. Tutaj trzeba trochę wyrównać.
Ja mam chorobę wysokościową.
Tak, aklimatyzacja nie przebiega pomyślnie.
Dzwonimy po helikopter, będą cię ściągać. My idziemy dalej.
Ale my jesteśmy, a my jesteśmy słabi, kurwa.
Nie, ja wziąłem tą y, komorę normobaryczną. Będę zaraz do niej wchodził, będę normował ciśnienie.
Sekret, jak przyspieszyć grupę. O kur... cichacz był jednak. <laughs>
Maciek.
Jakaś nauczka z tego podejścia? Coś wywnioskowałeś? Bo ja jako filozof coś, coś mam.
Nie idź za Kamilem.
Dlaczego?
Bo trzeba wszędzie przyspieszać zaraz.
Ja idę jako pierwszy i puszczam jak skunks taką aurę bącura. Wtedy pierwotne instynkty biorą górę. Albo żyjesz w smrodzie, albo musisz być pierwszy. Idziesz i nie patrzysz kur... na szczyt, tylko patrzysz pod nogi.
No tak.
I zanim się obejrzysz, to będziesz na szczycie. Nie zastanawiasz się, idziesz do przodu, krok za krokiem. Głowa kurwa w dół, patrzysz na skałę. Rozpoznajesz, czy jest wapienna, czy jaka tam inna. Zanim się obejrzysz, zjedziemy kolejką w dół.
Filip!
Wiesz, że nie można w restauracji jeść swojego? W górach można, taka jest gościnność.
Ale, ale musisz zapłacić tak zwany ten talerzyk.
Popatrz, popatrz, popatrz.
Ta, talerzyk zapłacić.
Talerzykowe. Jak jesz coś, co jest warte dwadzieścia złotych, to musisz zapłacić czterdzieści.
Trzy dychy od, trzy dychy od deli, trzy
Ile? Dwa razy?
Dwa razy.
dychy od delicji. Nie ma tych cię górale naliczą.
Ten se whisky wziął.
Ten efekt tego gościa, co nosił byka, cielaka cały czas.
No, no.
Jak?
No, no.
No? To teraz musisz nosić, aż dorośnie.
Będę głosił, to i przewagą nosił. A tak porabiam, cały złapię karę. Złapię cię za moment i zdobędę was za nim. Prowadzę do parteru, przytrzymam cię parę sekund. I powiem ci jedno, kurwa nie znaczysz dla mnie. Dzisiaj debil do jednego.
Mamy ognisko, Igor rozkręca imprezę.
Rzucone kości, radzę cię lub jak chcesz, jak ruszymy i dobrze mi z tym jest.
Teraz trybuna na balkonie!
Już tak blisko, czasem też mam dość, lecz dalej Na nic twoje żale, lamus się pogrąża, sam ja idę tam, gdzie nadzieja, gdzie promienie słońca.
No żeby było widać. Wyłapaliśmy Filipa, który jakimś dziwnym trafem był za mną, a pojawił się przede mną.
Drugie kółko, drugie kółko zrobiłem. <laughs> Robię drugie kółko.
Drugie kółko robił?
Tak, tak. Lajtowe.
Dzisiaj na śniadanie wjechało porządne śniadanie, porządny posiłek, jajecznica, parówki. Kamil, co u ciebie?
Kolorowe kanapeczki, ale powiedz Olgierd, co wczoraj jadłeś o dwudziestej trzeciej.
Wczoraj o dwudziestej trzeciej? A no, zdarzyła się taka kanapka, nie? Ta, taki przydrożny burger. <laughs>
Ale wszyscy sobie zachwalają koncert rapowy trenera Igora. Nawet dzisiaj mamy syto na te, nakryty stół w podziękowaniu za to, że ten koncert na całym Murze wybrzmiewał.
Myślę, że na pewno. Cały Mur nam dziękuję za ten koncert do.
A ciężkie, co? I raz, i dwa. Teraz kolano do boku. Raz, dwa. Pamiętajcie, żeby
Jesteśmy po e, trzech treningach, rozruchu, dwa razy M M A, a nie, raz M M A, e, raz muay thai z Kamilem. E, mikrourazy istnieją. E, tak, tak.
Dawaj, nie no, za, za lekko chuj, tak, celuj tą wątrobę, celuj.
Ogólnie słabo się starają, nie wiem, czy kurwa to jest zmęczenie, czy co, ale...
Też mi się tak wydaje właśnie, że starania są naprawdę kiepskie.
Celować wątrobę! Wątroba! Wątroba! Witam w kolejny, kolejnym vlogu.
No
Dziwne, że mam pastę na ustach, bo nie myłem zębów od trzech dni. Nie no.
Pasta.
<laughs> Czy będziesz dzisiaj biegł równo z Karolem?
Oj, nie wiem.
Będziemy stawiać na ciebie jak na konia wyścigowego. Igor, ty nie wstajesz na tego do razu?
Igor Czernichomedow.
Czernikowy.
Jest ciężko. Ale dajemy radę. Dajemy, dajemy radę. Dajemy radę.
Jest, końcówka jest!
Lo, lo, loża szyderców na koniec. Mamy to!
Oj, dostałeś puchar za najładniejszy styl biegu.
O, dziękuję.